Wherever love flows, there is also tragedy. When we're in too deep, and you and I, we got history. Yeah. Go look in the mirror, say, hey, I'm sorry for all the pain. I'm sorry for all.
Cześć! Dzisiaj w materiale powiem Tobie, jak zbudować pełną, zdrową kobiecą sylwetkę, która nie jest płaska, która ma okrągłe kształty, czyli dowiesz się, jak zbudować po prostu zgrabną, fajną kobiecą sylwetkę, która wygląda na zdrową sylwetkę. Więc jeśli interesuje Cię ten temat, to oglądaj ten materiał. Zanim przejdziesz do oglądania, to subskrybuj kanał, jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, żeby nie przegapić kolejnych materiałów o odchudzaniu, modelowaniu sylwetki. A teraz, nie zabierając swojego czasu, przechodzimy już do konkretów. Teraz na początku tak naprawdę musimy sobie wyjaśnić, musisz sobie uświadomić, czym jest taka dobrze zbudowana sylwetka, czyli taka wypełniona, pełna sylwetka, z czego ona jest zbudowana. Ponieważ jest to bardzo ważne, żeby później wiedzieć, co należy robić, jak postępować, żeby właśnie tą sylwetkę w taki sposób sobie wymodelować, tak? Czyli zbudować, wymodelować, tak naprawdę jest to to samo, tylko po prostu ładniej nazwane. Modelowanie sylwetki, a nie budowanie. Ok, więc taka sylwetka jest zbudowana, zdrowa sylwetka, taką jaką teraz widzisz na monitorze. Widzisz właśnie kilka przykładów dobrze zbudowanych, pełnych, kształtnych sylwetek kobiecych. Teraz z czego taka sylwetka jest zbudowana? Głównym budulcem tej sylwetki jest masa mięśniowa. Masa mięśniowa to ona właśnie nadaje tych takich pełnych kształtów. I ta masa mięśniowa jest pokryta niewielką warstwą tkanki tłuszczowej. I taka sylwetka ma mniej więcej około 20 do 25% tkanki tłuszczowej, czyli mają tyle, ile przeciętna kobieta lub nawet troszeczkę mniej. Sylwetka taka jest zbudowana właśnie głównie z masy mięśniowej, która jest pokryta niewielką ilością tkanki tłuszczowej i to docelowo daje właśnie taki efekt pełnej, kształtnej sylwetki. Teraz kolejnym etapem budowania, modelowania swojej sylwetki jest zadanie sobie pytania, ustalenie celów i zadanie sobie pytania, gdzie aktualnie się znajdujesz, w jakiej sytuacji jesteś, czy jesteś osobą, czy jesteś dziewczyną, która ma nadwagę i potrzebuje aktualnie troszeczkę zredukować tkanki tłuszczowej, żeby później zacząć jakby budować sylwetkę, czy może w drugą stronę jesteś kobietą, która jest wręcz wychudzona, uważasz, że twoja sylwetka jest płaska i potrzebuje tych jakby kształtów pełnych, to już w tym momencie możesz sobie budować sylwetkę. To jest bardzo ważne na samym początku, ponieważ w tym momencie już zaczynamy jakby docelowo modelować swoją sylwetkę i każda z tych osób będzie po prostu podejmowała inne kroki, inne działania. I osoba z nadwagą na początku powinna troszeczkę zredukować tego tłuszczyku, żeby wyszczuplić sylwetkę i później zacząć jakby tą budować sylwetkę. Osoba, która jest dziewczyna, która jest Bardzo szczupła, wręcz płaska, powinna zacząć już od razu budować, modelować swoją sylwetkę, wypełniać, nakładać tutaj więcej mięśni, żeby ta sylwetka docelowo była pełniejsza, zdrowsza i tak dalej. Ok, kiedy masz już świadomość, czego jest zbudowana sylwetka, wiesz, że musisz podjąć teraz już decyzję, w którą stronę musisz sobie odpowiedzieć na pytanie, gdzie aktualnie się znajdujesz i w którą stronę należy w Twoim przypadku zmierzać, czy odchudzać się, czy budować sylwetkę. Więc przejdźmy teraz już do konkretów, jak zacząć budować tą sylwetkę. I skoro już wiemy, że taka sylwetka jest głównie zbudowana z masy mięśniowej, która jest pokryta niewielką ilością tkanki tłuszczowej, to trzeba tą masę mięśniową jakby teraz zbudować, postarać się, żeby ta masa mięśniowa wchodziła na sylwetkę. I teraz ponownie widzisz na przykładzie dziewczyny, które trenują na siłowni, siłowo z dużymi ciężarami, trenują z podobną intensywnością jak mężczyźni, nawet taką samą, z taką samą, mówiąc prosto, trenują z taką samą intensywnością jak faceci na siłowni i ich sylwetki docelowo wyglądają właśnie tak, jak teraz widzisz na swoim monitorze. Wiem, że jeśli jesteś osobą początkującą, kobietą, która dopiero gdzieś tam zaczyna może przygodę z modelowaniem sylwetki i tak dalej, to obawiasz się tego treningu siłowego i myślisz, że twoja sylwetka po siłowni, po ciężarach, po dużych obciążeniach i tak dalej zacznie przypominać męską sylwetkę, co jest ogromnym błędem, ponieważ kobieca sylwetka nie jest w stanie jakby nałożyć na siebie dużej masy mięśniowej i kobieca sylwetka po prostu pod wpływem treningu siłowego z ciężarami się po prostu jakby modeluje i wygląda właśnie docelowo tak, jak teraz widzisz na swoim monitorze. Więc nie bój się treningu siłowego, wręcz przeciwnie, musisz jakby, jeśli chcesz zbudować swoją sylwetkę pełną, wypełnić swoją sylwetkę, żeby ona była zgrabna, to trening siłowy właśnie powinien być takim twoim głównym treningiem docelowym, na którym będziesz po prostu jakby bazować. A jeśli lubisz też inne treningi, na przykład zajęcia grupowe typu fitness, nie wiem, lubisz może sobie pobiegać i tak dalej, to oczywiście to też możesz się znaleźć w tym twoim jakby tygodniowym planie treningowym, ale jako dodatek do treningów siłowych. Czyli głównym elementem, głównym treningiem powinien być tutaj trening siłowy, ponieważ on jakby daje odpowiednią intensywność i bodźce dla twojego ciała, dla twojej sylwetki, żeby ta sylwetka jakby się rozwijała, wypełniała, rosła, no po prostu wypełniała, tak, no bo rosła to zaraz może złe słowo, po prostu żeby się wypełniała. To jedynym treningiem, który to będzie tobie zapewniał, jest trening siłowy.
Trening siłowy ma też ten plus, że tutaj możemy się skupić na swoich słabych stronach i mniejszą uwagę poświęcać na partie, które mamy dosyć dobrze rozwinięte. Na przykład dziewczyna, która ma dosyć duże nogi, które już na samym starcie, to możemy się skupić tutaj, żeby tych nóg po prostu za mocno nie męczyć na treningu, żeby nie ryzykować tego, że one jeszcze mocniej urosną. Więc jak widzicie, trening siłowy ma też to do siebie, że możemy sobie jakby ten plan treningowy odpowiednio ułożyć pod swoją sylwetkę i skupić się właśnie na słabszych stronach i troszeczkę jakby, można to powiedzieć, zaniedbując te strony, które mamy już dobrze rozwinięte. Więc podsumowując, żeby zmodelować swoją sylwetkę, żeby wypełnić swoją sylwetkę, to twoim głównym treningiem powinien być trening siłowy. Kolejnym ważnym elementem jest dieta. I jeśli mówimy o budowaniu, modelowaniu sylwetki, wypełnianiu jej mięśniami i tak dalej, to tutaj będzie kluczowym czynnikiem dodatni bilans kaloryczny na twojej diecie, czyli nie możesz jeść mniej niż twój organizm potrzebuje, musisz jeść więcej. I tutaj należy obliczyć swoje zapotrzebowanie kaloryczne 0, czyli wtedy, kiedy nie tyjesz i nie chudniesz, dodać do tego powiedzmy 200-300 kalorii na plusie i w tym momencie jakby twoja sylwetka będzie się powoli budować. Oczywiście to nie będzie proces budowania takiej sylwetki, wypełniania mięśniami jest procesem długofalowym i to tak naprawdę odchudzanie jest przy tym szybkie. Czyli kobieca sylwetka też nie jest jakby stworzona do budowania mięśni, więc wypełnianie mięśniami sylwetki jest naprawdę procesem długofalowym i musi trwać lata. Więc po prostu trzeba działać, trenować, robić swoje i docelowo twoja sylwetka będzie wyglądała znakomicie, gdzie przykładów jest na całe mnóstwo na internecie i efekt końcowy naprawdę będzie fajny, więc na pewno warto. Tutaj kolejnym elementem, aż takim dodatkiem jest suplementacja. Suplementacja też będzie Tobie troszeczkę pomagać i tutaj głównie zalecam suplementację kreatyną, która będzie nam zwiększać możliwości naszego organizmu, co pomoże Tobie właśnie wypełniać tą sylwetkę mięśniami. Oczywiście jeśli mówimy o suplementacji, to powinna być jeszcze tutaj suplementacja podstawowa typu witaminy, minerały. Jest całe mnóstwo suplementów, które warto mieć w swojej suplementacji.
Odżywki białkowe, tak, też będą bardzo pomagać, ponieważ w ten sposób będziemy sobie jakby dopełniać dietę białkiem, a białko jest budulcem właśnie naszego ciała, mięśni i tak dalej, więc tutaj warto jakby w to zainwestować. Ale pamiętajcie, że suplementacja jest to tylko ułamek procenta, który będzie Tobie pomagał. Głównie tutaj musi być dieta połączona właśnie z odpowiednim treningiem i to będzie Tobie budowało Twoją sylwetkę, wypełniało, modelowało i w efekcie docelowym będziesz po prostu zadowolona.
Like a symphony, and you and I, we got history, yeah.
Tylko poczekaj na to kilka lat.
And when you're alone, do you say my name? Or you say her name? Yeah. My love, it grows with the memories like a symphony. And you and I, we got history.
Następnym razem, kiedy będziesz w fitness klubie, to zwróć uwagę, w którą część siłowni kierują się te najzgrabniejsze dziewczyny. Czyli to właśnie na zajęcia fitness, czy może właśnie na siłownię i ciskają duże ciężary. Tak samo jak faceci. Jeśli nie chcesz przegapić kolejnych materiałów o podobnej tematyce, to zostaw suba. Ja kończę. Cześć, pozdrawiam.